Dzisiaj filmik z dwoma potencjalnie niebezpiecznymi sytuacjami. Pierwsza. Wyjeżdżam z zakrętu, widzę pojazd wolnobieżny, u góry mruga pomarańczowy kogut, z tyłu pomarańczowe światło. Zabieram się do wyprzedzania i okazało się, że to światło z tyłu to był kierunkowskaz. Na szczęście i ja, i kierowca tego, jak się okazało, wózka widłowego w porę zareagowaliśmy. Druga sytuacja. Skręcam w prawo, zatrzymuję się przed przejściem dla pieszych. Z naprzeciwka na pasie do skrętu w lewo zatrzymały się dwa samochody. Dziewczynka, co prawda zaczekała, aż ja się nie zatrzymam, za to potem pognała przez to przejście jak gazela. A osoby jadące z naprzeciwka prosto mogłyby się nie zorientować w sytuacji, tym bardziej, że była zasłonięta przez te samochody, które stały na pasie do skrętu w lewo. Także trzeba na to uczulać dzieci, żeby nie biegały.